Dzień dobry Państwu, to 11. odcinek podcastu Teatralne Szorty. Miło mi Państwa powitać w owym podcaście i zanurzmy się w teatrze. Zapraszam Państwa na wycieczkę do teatru, którego w moich podcastach jeszcze nie było, a szkoda. Do Teatru Studio w Warszawie. Mieści się on w Pałacu Kultury i na jego scenie od wielu już lat grany jest spektakl Berlin Alexanderplatz na podstawie powieści Alfreda Döblina w reżyserii Natalii Korczakowskiej. Tak jak powiedziałem, spektaklowi za kilka tygodni stuknie to 8 lat, a mówię to w styczniu 2025 roku. Mimo to nadal stanowi on wyśmienity materiał do rozmyśleń. Bardzo dobre widowisko, które ani się nie starzeje, ani nie dezaktualizuje. Przenosimy się do przedstawionego w konwencji koszmarnego snu świata opuszczającego więzienie robotnika transportowego Franza Biberkopfa. Tym snem jest Berlin lat 20. ubiegłego stulecia. Na scenie w roli Biberkopfa Bartosz Porczyk. Powiedzieć, że znakomicie mu wychodzi, no to powiedzieć truizm, ponieważ Porczyk ma to do siebie, że czy gra, czy reżyseruje, to mu po prostu znakomicie wychodzi. Jego Biberkopf szuka w nowo poznawanym świecie wolności szansy na uczciwe życie. Odbija się od berlińskich uwarunkowań i hierarchii jak bezwolna kula bilardowa. W końcu, nie widząc innej możliwości, zatrudnia w prowadzącej ciemne interesy firmie kierowanej przez supergangsterkę kobietę Pums. Wspaniała w zwiewnej i delikatnej roli młodziutkiej kobiety lekkich obyczajów, naiwnie patrzącej na świat i w konsekwencji ginącej z powodu tejże naiwności. To aktorka o moim zdaniem niebywałym potencjale. Wracajmy do fabuły. Franz zostaje niesłusznie oskarżony o morderstwo i skazany na śmierć. A teraz pytanie, jakie stawia ten spektakl. Czy koszmarny, momentami zanurzający się w czysty nonsens sen Biberkopfa to życie minione, mające odbicie we współczesności? Świat miele Biberkopfów codziennie. Każdego dnia wpadają w jego tryby. Są różni, mają różne występki, różne idee, ale to nie oni decydują o swoim losie. Rządzi nimi jakaś przemożna wielka korporacja, która trzyma w łapach sterownik maszyny świata, kieruje ich poczynaniami, stawia cele, rozlicza, spycha na dno albo litościwie pozwala wspinać się o choć jeden szczebel wyżej po jakiejś samemu ustalonej umownej drabinie społecznej. Akt trzeci, Berlin Alexanderplatz, to majstersztyk symbolizmu. Trwa wiwisekcja Biberkopfa. Wbrew jego woli, którą wypowiada słabym, beznamiętnym głosem, otoczenie kugluje jego narządami, dopomina się krwi, ocenia i szufladkuje poczynania. W spektaklu jest to moment po prostu znakomity. Trzy akty, około 200 minut obcowania ze światem międzywojennego Berlina. Proszę przygotować się na to, bo to jest dużo czasu. Znakomicie wymyślone usytuowanie widowni dookoła sceny, która zapada się niejako w niszy, pełnej postaci, cieni, świateł, nieoczywistej i chaotycznej. Takiej jak niemiecka stolica po końcu pierwszej wojny światowej, a przed koszmarem kolejnej. 200 minut w warszawskim Teatrze Studio to bardzo dobrze spędzony czas. Serdecznie Państwa zapraszam na ten spektakl. Berlin Alexanderplatz w reżyserii Natalii Korczakowskiej, Teatr Studio.
A jeżeli ktoś z Państwa chciałby przeczytać pełną recenzję z tego spektaklu, to zapraszam na mój blog teatrvaria.blogspot.com, teatrvaria.blogspot.com. Zapraszam serdecznie i do usłyszenia.